Jak cię boli szczoteczka? Ona jest za twarda! Trzeba było sobie wziąć swoją. Kto jeszcze nie ma? Wszyscy mają? To włączam stoper i myjemy. Ej, a wiesz, że oni do tej pasty dodają trucizny? Co ty gadasz? No serio, mnie mama wypisała. Ech. Ale Amelka, nie przerywamy, szorujemy, jeszcze dwie minuty. Najdłuższe trzy minuty w moim życiu! Proszę pani, Antek nam lubi pastą na buta. Jak ktoś musi wypluć, to do zlewu. Czyli można wypluć? Nie. Proszę pani mi leci krew! To znaczy, że ząb ci zaraz wypadnie. Co nie no, to stały! Ha, no to będziesz mieć przerwę na papierosa. Adaś, co ty mówisz? Mój tata tak mówi. Chyba muszę sobie porozmawiać z twoimi rodzicami. Proszę pani, długo jeszcze? Jeszcze pięćdziesiąt 50... sekund. Proszę pani, ona mi wsadziła szczoteczkę w oko! Ale w sumie możecie już wypluć i wracać do klasy! Ostatni raz robimy fluoryzację w tej szkole.